Podstawowe, bardzo przydatne informacje. Jeżeli tych celów nie ma ustawionych, to on tego nie widzi. Jeżeli menadżer nie zna systemu CRM i stwierdza, uwaga, cytuję, kiedyś to usłyszałem, CRM jest dla handlowca. <laughs> Otóż nie. Kanał ten napędza linia wdrożeń narzędzi IT w Sellwise, której zadaniem jest wybrać i wdrożyć odpowiednie narzędzia dla Twojej firmy. Cześć, witam Cię serdecznie w programie WiseTools, w którym prezentuję narzędzia usprawniające pracę. Dzisiaj będzie odcinek, nad którego nagraniem zastanawiałem się już dobre kilka tygodni i nie do końca wiedziałem, jaką formę przyjąć. Otóż w pracy z klientami bardzo często obserwuję, że dużym zagrożeniem dla systemu CRM są błędy, jakie popełnia menadżer w pracy z zespołem, głównie w ujęciu systemu CRM i w systemie CRM. Dlatego na ten odcinek przygotowałem 9 błędów, jakie najczęściej zauważyłem, że popełniają menadżerowie w systemie Livespace. Jeżeli forma tego odcinka Ci się spodoba, to oczywiście zasubskrybuj i daj łapkę w górę, będzie mi bardzo miło i napisz też w komentarzu, dlatego że chcę przygotować taką serię o błędach menadżerów i każdy odcinek będzie mówił o innych błędach w innym systemie CRM, jakie w mojej pracy i w pracy mojego zespołu bardzo często obserwujemy w tych systemach i w tych zespołach. Więc jeżeli masz system Livespace, bierz notatnik, długopis, rozsiądź się wygodnie, bo to będzie bardzo mocno dla Ciebie. A jeżeli masz inny CRM, to śmiało również obejrzyj, zobacz tą koncepcję, bo wiele z tych błędów może mieć też odzwierciedlenie w Twoim systemie. Więc nie przedłużam, zapraszam na część merytoryczną i do zobaczenia. No i witam w części merytorycznej. Skoro jesteś użytkownikiem Livespace'a i masz już notes i długopis, to ja nie przedłużam, uruchamiam ekran komputera i działamy. No to zaczynamy. Jesteśmy w systemie Livespace, teraz już na ekranie widać ten system. To jest wersja testowa, więc dane tu są całkowicie przypadkowe i testowe. No i zaczynamy. Pierwszy błąd menedżera w systemie Livespace to jest brak kontroli bazy i danych. Co to znaczy brak kontroli bazy i danych i do czego prowadzi ten problem? Już pokazuję. Wyobraź sobie, że przecież w systemie CRM, nie tylko Livespace, ale w każdym innym masz dane, masz firmy, masz kontakty, masz tam aktywności, masz powiązania z innymi obiektami. Otóż w systemie Livespace są firmy i osoby i tu już jest pierwsze zagrożenie. Po pierwsze, takie, że wprowadzane firmy są wprowadzane byle jak, to znaczy nie ma adresów, czasem jest NIP, czasem go nie ma, czasem jest telefon, czasem nie ma, ba, czasem się zdarzyło, że jest niepełna nazwa. Jak potem będzie można jakkolwiek bazować na tych danych, jak potem będzie można zrobić account management, jak potem będzie można się zastanowić, jak wrócić do tego klienta, który kupił, skoro nie mamy na przykład osoby kontaktowej, nie wiemy, jaką rolę pełni w firmie. Dwa, nie mamy na przykład szans sprzedaży połączonych, no bo przecież przyszedł handlowiec i powiedział: słuchaj, ja w zasadzie tam dzwoniłem, Zapytałem, czy oni by chcieli kupić, ale oni nie chcą kupić, więc nie będę tego wprowadzał do CRM-a, no bo po co nam taka informacja? Otóż jest szalenie istotna i bardzo potrzebna. Zobacz, mamy na przykład przypadkowy konsulting doradztwo finansowe. Wiemy, że tu Włodzimierz Szczepański jest i dołączony jest do tej firmy. Wiemy, jaki ma adres, wiemy, jaki ma budżet na reklamę, ile ma marek w portfolio, wiemy, jakim jest segmentem dla nas, mamy daty ostatniej aktywności. Wiemy też, że były prowadzone dwie szanse sprzedaży, obie zostały przegrane na serwis internetowy. Mamy ogrom informacji, które pozwolą nam podejmować w przyszłości decyzje. I to jest błąd pierwszy, który w mojej ocenie prowadzi do wielu późniejszych problemów i degradacji systemu CRM. Dalej, błąd numer 2, brak przeglądu lejka procesu sprzedaży. Czym to skutkuje? Otóż już pokazuję. Jeżeli masz proces sprzedaży i w nim wszystko powinno być zaplanowane, tak jak jest na przykład w tym pięknym procesie tutaj, że wszystko mamy naprzód zaplanowane, to menadżer wykonał kawał dobrej roboty. Ale jeżeli tutaj pojawiają się białe kropki, czyli nie ma nic zaplanowane do przodu, albo pojawią się czerwone, że są przeterminowane zadania i jakaś szansa sprzedaży wisi sobie na przykład na nawiązany kontakt na drugim, trzecim, czwartym etapie. I handlowiec permanentnie twierdzi, że ten klient 89 raz jak do niego zadzwonię, to odbierze. Oczywiście przerysowuje to. To istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że jednak to się nie uda. Jeżeli handlowiec zaczyna przeznaczać czas na tego typu, nazwijmy to po prostu trupy w tym procesie, no to niestety istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że tego planu nie dowiezie. Więc błędem poważnym menadżera w systemie CRM jest to, że nie kontroluje regularnie tego procesu i nie kontroluje szans sprzedaży, które w nim są. Czyli nie czyści tego lejka z szans sprzedaży, które już dawno nie powinny się tu zajmować. Jest jeszcze jedna rzecz, którą dzisiaj bardzo fajnie przypomniał mi Krzysztof Kwidziński, konsultant narzędzi IT z mojego zespołu, czyli na przykład szanse sprzedaży zakładane są na wszystko, wszędzie, o każdej porze. To znaczy mamy tu 580 szans sprzedaży, bo na przykład handlowiec ściągnął bazę z Google'a i na wszystko założył szansę sprzedaży. To też jest błąd. Menadżer musi bardzo dokładnie sprecyzować, kiedy, jakie kryteria decydują o tym, że powstaje szansa sprzedaży. Najważniejsze jedno kryterium, że klient rzeczywiście jest w procesie zakupu. Nie będzie za rok, nie będzie jak się od niego dowiem, czy w ogóle w nim jest, tylko jest w procesie zakupu. Błąd numer 3. Brak regularnego przeglądu procesów. Co to znaczy? Otóż tu mamy proces. Kompletowanie danych, nawiązany kontakt, kwalifikacja, ofertowanie, finalizacja.
Nie jest doskonały, jest to jeden z procesów testowych po prostu. I tu mamy konkretne kroki do wykonania na każdym etapie i ten proces co jakiś czas, i to każdy powinien określić własny czas, powinien być kwestionowany, powinien być przeglądany, powinien być sprawdzany, czy na pewno funkcjonuje prawidłowo. Ba, na kanwie konkretnych liczb powinny być wyciągane wnioski, czy nie ma strat czasowych w tym procesie, czy on rzeczywiście dostarcza nam dokładnie te wyniki, które zakładaliśmy, że powinien. Jeżeli menadżer regularnie tego nie robi, to jest to wielkie zagrożenie dla tego procesu. Obserwuję i widzę często systemy, w których jest proces, który kiedyś został zaimplementowany, no i w zasadzie to tak się dzieje, a handlowcy mówią, nie Filip, my już całkiem inaczej sprzedaż robimy, tylko w CRM-ie tego nie zmienialiśmy. Irracjonalne. Nie powinno to mieć miejsca. Jest to potężne zagrożenie dla liczb, dla pomiarów, dla skuteczności procesu, dla wyników, a co za tym idzie na końcu dla pieniędzy. Więc to jest błąd numer 3. Błąd numer 4. Brak zbudowania odpowiednich raportów. Co to znaczy? To znaczy, jeżeli system dopuszcza możliwość zbudowania tych raportów, to jak najbardziej trzeba je zrobić. Ale numer 1, trzeba postawić konkretne liczby, które potrzebujemy mierzyć. Potem zbudować sobie, ustawić, filtrować takie raporty, jakie potrzebujesz. W systemie Livespace akurat raporty są wyjątkowo przejrzyste i ciekawe. Nie ma co prawda możliwości, żeby budować własne. Natomiast uwaga, bardzo często obserwuję, że menadżerowie nie korzystają z filtrowania i z możliwości zmian. To znaczy jesteś w stanie zapisać filtry na kontaktach, transakcjach, szansach sprzedaży, które tu się pojawią i będzie można przez pryzmat tego filtru obejrzeć konkretne dane. Wyobraź sobie, że na przykład w Twoim procesie istnieje jakaś dana, tak jak na przykład osoba, która bierze udział potem we wdrożeniu. Na przykład bądź konsulting, trener, konsultant uczestniczy w każdej szansie sprzedaży i Ty chcesz obejrzeć wyniki przez pryzmat tego trenera, konsultanta. Bądź inna sytuacja, kiedy masz konkretną buyer personę i chcesz obejrzeć, jak osoby w jakich rolach w danym segmencie najlepiej Ci performują. To znaczy, już tłumaczę to bardziej przystępnie. W danych szansach sprzedaży mamy udział komitetu zakupowego, na przykład dyrektor i zakupowiec, dyrektor, prezes i dyrektor innego działu. I teraz jesteśmy w stanie zapisać filtry i wyfiltrować na przykład, w których procesach, jak uczestniczy dyrektor sprzedaży, mamy największą konwersję na przykład, albo jak uczestniczy prezes, to jest większa konwersja. Jesteś w stanie widzieć raporty przez ten pryzmat, który sobie ustalisz. Jeżeli menadżer nie ustawia tego, nie czyta tych raportów w określony sposób, to jest to potężny błąd, który potem wpływa też na skuteczność całego procesu, bo na podstawie choćby tego raportu już ogrom danych można wywnioskować, ale trzeba się nauczyć go filtrować, ustawiać i oczywiście czytać. To był czwarty błąd. Piąty.
Brak celów i ich monitorowania. System Livespace pozwala nam ustawić cele i oglądać wyniki naszych kochanych handlowców. Proszę bardzo, Jan Kowalski. Zobaczmy, co Jan ma. Liczba szans sprzedaży, liczba wykonanych zadań, wartość szans sprzedaży. To są trzy przykładowe, całkowicie przykładowe KPI-e. Wynik finalny widzimy, że ma 29% celu. Cel jest od 21 lipca do 25 sierpnia. Prawdopodobnie ty byś ustawił cel na cały miesiąc, ale jak wspominałem, to system testowy. Tutaj to różnie jest testowane i pokazywane. Oczywiście te cele mogą mieć wagi, natomiast nieustawienie ich jest błędem, dlatego że handlowiec w tym systemie, logując się do niego, wchodzi na tą kartę, którą tu widzisz i widzi, jaką ma wartość otwartych szans sprzedaży, ile szans, ile produktów, ile dni do końca tego celu, jaki procent ma realizacji, ile ma szans, ile ma zadań i jaką ma wartość tych szans sprzedaży. Niezwykle istotne parametry. Widzi też, ile dodał, ile wygrał, ile przegrał. Podstawowe, bardzo przydatne informacje. Jeżeli tych celów nie ma ustawionych, to on tego nie widzi. Numer 6. Numer 6. Jeden z moich ulubionych, szalenie duże zagrożenie, w mojej ocenie oczywiście, czyli to, że dopuszczamy do niezgodności. To znaczy, menadżer dostaje informację, że jego handlowiec wyfakturował 100 tysięcy złotych przychodu. Super, powiedzmy, załóżmy, że taki był cel. Natomiast w systemie CRM ma 42 tysiące. I menadżer dopuszcza do tego, żeby system CRM nie był zgodny z rzeczywistością. Wiem, pewnie teraz mówisz, nie no Filip, to jest niemożliwe. A jednak uwierzcie mi, że jest wiele przypadków, w których tak jest. To znaczy, aj dobra, wiesz, wprowadzisz niedługo, albo wprowadź w przyszłym tygodniu te dane, albo w gruncie rzeczy to nawet nic nie mówi. Cieszy się, że cel zrealizowany, co jakiś czas mu tylko wspomni, pamiętaj o CRM-ie. No i tak miesiąc po miesiącu to się powtarza, aż w końcu przychodzi taki miesiąc, gdzie CRM jest pusty, a wyniki nawet są. Zagrożenie jest gigantyczne w momencie, kiedy chcesz zajrzeć w te dane, chcesz wyciągnąć konkretne wnioski, albo nie daj Boże, zdarzy się taka sytuacja, że handlowiec przestanie sprzedawać, jego wyniki będą spadać, a ty nie masz zielonego pojęcia, dlaczego się tak dzieje. Błąd numer 7. Raportowanie w Excelu. I uwaga, nie chcę tu powiedzieć, że Excel jest zły czy dobry, bo to w ogóle nie jest kwestią tego odcinka. Bardziej chodzi mi o to, że masz do dyspozycji Livespace'a, masz do dyspozycji raporty, tak jak teraz, proszę bardzo, otwarte szanse sprzedaży, Zakończone szanse sprzedaży, skuteczność, aktywności. Nie korzystasz z nich, tylko wchodzisz do firmy i mówisz, słuchajcie, tu jest mój Excel, moja tabela, moje raporty, bardzo Was proszę, wysyłajcie mi raz w tygodniu te raporty w Excelu, ja je będę analizował, czytał i wysyłał do zarządu. Czyli dajesz przyzwolenie jako menadżer na to, że w zasadzie to w CRM-ie nic nie musi być, bo tam nie wchodzisz, bo masz raporty w Excelu, degradujesz tym samym system CRM, który przynosił konkretne dane, w gruncie rzeczy nie korzystasz z nich w żaden sposób, no bo korzystasz z Excela, którego ci handlowcy wypełnią. A handlowcy mają gigantyczną frustrację z tym związaną, dlatego że muszą w zasadzie robić pracę w CRM-ie, a potem wyciągać to do Excela, żeby ci raportować w Excelu. I wiem, że pewnie powiesz, że takie rzeczy się nie zdarzają, niestety mają miejsce i jest to bardzo duże zagrożenie dla skuteczności procesów, liczb i danych, które są w systemie CRM. Teraz błąd numer 8. To znaczy nieznajomość systemu. Dlaczego to jest błędem, pewnie spytasz. Otóż jeżeli menadżer nie zna systemu CRM i stwierdza, uwaga, cytuję, kiedyś to usłyszałem, CRM jest dla handlowca. <laughs> Otóż nie. CRM jest dla firmy, CRM jest dla klientów, CRM jest dla procesów. Dlaczego dla klientów? Dlatego, że jeżeli są procesy, które są powtarzalne, są dane w systemie CRM, to klient jest w stanie dzięki współpracy z handlowcem otrzymać od niego konkretne informacje w konkretnym celu i wiadomo, że te procesy są i są wyzwalane. Dlatego jest dla klienta. Dlaczego jest dla handlowca? Bo systematyzuje pracę, pomaga mu, pozwala prowadzić procesy, pozwala mierzyć te procesy, pozwala wyciągać konkretne dane nawet przez samego handlowca, czy ja jestem skuteczny i gdzie popełniam błędy. Dlaczego jest dla firmy i menadżera? Dlatego, że właśnie to pozwala im mierzyć, pozwala im widzieć potencjał, pozwala im mierzyć lejki, pozwala im mierzyć KPI, pozwala im widzieć, jacy klienci co i kiedy i dlaczego od nas kupują. Czyli niezwykle dużo informacji. Więc ten system CRM, jeżeli menadżer go nie zna, to popełnia gigantyczny błąd, a jeżeli jeszcze daje do zrozumienia handlowcom, tak, wy macie CRM-a, ja mam swoje Excele, ja nie muszę go znać, bo nie muszę tam wchodzić, to jest poważny problem. Wyobraź sobie wtedy, jak wygląda wdrożenie takiego handlowca, skoro menadżer nie zna systemu CRM i co o zgrozo jeszcze nie poważa go. Błąd numer 9. Błąd numer 9. <laughs> Adrian pewnie teraz się ze mnie pośmiejesz, że zastanawiałem się, jak pokazać. 9. Błąd numer 9, uwaga. Brak wdrożenia zespołu i nowego członka zespołu. Brak wdrożenia, bardzo często to obserwuję, że trafiają nas klienci, gdzie w zasadzie system CRM był kupiony, ale nie był wdrożony. Skutkuje to często tym, że następuje degradacja tego systemu po jakimś czasie, bo albo źle ustawiony, handlowcy nie wiedzą, jak korzystać, nie wiedzą, jak pracować, menadżerowie też nie do końca się w tym odnajdują, a nie za bardzo wiedzą, jak ten zespół tam wprowadzić w ten system, żeby skutecznie pracował. Natomiast wyobraź sobie, że nawet jeżeli to wdrożenie miało miejsce, to po dwóch, trzech, po roku, dwóch, trzech, po dowolnym okresie trzeba wprowadzić nowego członka zespołu. Jeżeli menadżer nie zaangażuje się, nie zna systemu, nie co określony czas nie kwestionuje tych procesów, nie dba o te wszystkie rzeczy, które wcześniej wymieniliśmy, czyli popełnia te błędy, to wdrożenie nowego członka zespołu będzie zazwyczaj wyglądało tak. Słuchaj, bo tu jest nasz CRM, o tu. No, a jak mam z niego korzystać? No słuchaj, popytaj kolegów, poczytaj instrukcje, obejrzyj samouczki, tam jest wiele materiałów i korzystaj prawidłowo. O, to jest najlepsza informacja, jaką może otrzymać nowy członek zespołu. Korzystaj prawidłowo z CRM-a. Prowadzi to najczęściej do tego, że ci nowi członkowie zespołu tego CRM-a nie uzupełniają albo uzupełniają nieprawidłowo, popełniają wiele błędów, co za tym idzie też prowadzi to do degradacji systemu, co za tym idzie też bardzo często niestety może to prowadzić do tego, że ta rekrutacja, to wdrożenie nie jest udane, bo my nie jesteśmy w stanie dobrze zmierzyć jego pracy na wdrożeniu, co za tym idzie możemy go ocenić negatywnie przez pryzmat tego, że po prostu nie został prawidłowo wdrożony, a nie, że nieprawidłowo pracuje, dlatego że na przykład nie ma kompetencji. Bardzo duże zagrożenie niosące ze sobą, uważam, że mogące wygenerować bardzo duże koszty. To było 9 błędów, które w mojej ocenie bardzo często menadżerowie popełniają w systemie Livespace. Zapraszam teraz na krótkie podsumowanie. Podsumowując ten materiał, zachęcam Cię gorąco do tego, że jeżeli masz Livespace'a, żeby przejść to po kolei, zastanowić się gdzie i który błąd Ty popełniasz. Jeżeli nie popełniasz żadnego, brawo dla Ciebie, naprawdę to znaczy, że rzeczywiście prowadzisz to prawidłowo i tak trzymaj. Jeżeli widzisz, że któryś błąd popełniasz, coś się tu zdarzyło, to pod tym filmem jest link do naszej bezpłatnej konsultacji. Wystarczy, że tam klikniesz, a ja albo ktoś z mojego zespołu na pewno bardzo chętnie Ci pomożemy. Jest też link do testów Livespace'a, jeżeli zastanawiasz się nad jego wdrożeniem, jak najbardziej. Tutaj też u góry gdzieś widać moje filmy o Livespace'ie. Mój kochany montażysta Adrian na pewno je tutaj wyświetla, więc też kliknij, obejrzyj. Z mojej strony to wszystko. Bardzo dziękuję i zapraszam Cię za tydzień do następnego odcinka. Trzymaj się. Cześć.